Czym są te szparagi w Swołowie? Na pewno tradycją, tradycją, którą warto pielęgnować i stąd to dzisiejsze święto. Zaprosiliśmy tutaj wystawców, którzy przygotowali bardzo ciekawe rzeczy związane ze szparagami. Chodzi tu konkretnie o potrawy, ale nie tylko, bo mamy też tutaj sery zagrodowe, mamy też i tutaj wytwórców gospodarstw agroturystycznych, gdzie przygotowują różne inne specjały na ten dzień, ale wszystko właśnie związane ze szparagą, czyli jak jest pasztet, to ze szparagami, jak są naleśniki ze szparagami, jak jest zupa, no to szparagowa, pierogi ze szparagami, chłodnik. Wszystkie specjały, smakołyki, które tutaj się dzisiaj pojawiają, są związane ze szparagami.
Jest to warzywo, które naprawdę jest cudowne w smaku, ale też w obróbce termicznej i co najważniejsze, myślę, w swojej wartości, tak? Dużo witamin, składników mineralnych, tak? Także to są cechy, które tutaj nakłaniają kucharzy też do jedzenia tego warzywa, do ludzi, którzy jedzą te warzywo, no bo jednak jest to zdrowe warzywo, tak? To jest bardzo ważne. No i co najważniejsze, teraz wszyscy mówimy o tych dietach, jest to też dietetyczne warzywo, no bo w stu gramach tego warzywa mamy tylko dwadzieścia dwie kalorie, także <laughs> jemy, jemy, jemy.
Kiszony szparag nie różni się dużo od zwykłego ogórka kiszonego. Wrzucamy to samo, czosnek, koper, może to być też ziele angielskie, liść laurowy, jakiś pieprz, soli na litr, tak jak do ogórków, taka czubata łyżka. Oczywiście zalewamy, potem czekamy. I można sobie zatrzymać ten smak właśnie szparaga na zimę.